Mała, a małej, a mała, a małej. Poevane przygody już są, oglądaj je i się uśmiej. Oj małej, zobacz, co się dzieje w tym dziwnym moim małym świecie. Oj małej, bo po co się smutać, gdy są poevane, jak można się ciągle śmiać. Oj małej, więc rusz swoją dupkę i zacznij oglądać tą dziwną historię ze mła. Cześć wszystkim, to jest kolejny odcinek Poewanych. Oh yeah. Wezmę sobie dalej mikrofon, jest, okej. W komentarzach pisaliście mi do mła, że mam sobie zdobyć kauczuka. Ja sobie zdobędę tego kauczuka, bo ja wiem. Czekajcie, gdzie jest ta książka? Okej, trzeba skminić, jak to się robi. Tu nie, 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 nie. To, to też? O, to też nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Uuu, jakie miecze. Mówiliście mi też, żebym sobie śnieg zdobył. Zdobędę, no problem. Living Root. Nie, to nie to. Dobra, to co jest? To jest Arm Sword z Limps jakiś robi. Z baterii robi się Shrink Ray. Hmm, Shrink Ray, ja mam, ja mam chyba takie rzeczy. Zaraz zobaczymy, co to jest. Co to jest Shrink Ray. Mam trzy ramu, mam trzy ramu, mam trzy bat... Mam. Zaraz zobaczymy, co to robi. Okej. Okay. Tak, tak. Lizaki miałem zabrać na kolejną wyprawkę. I okej, jak to się robi? O, tak, tak, tak. No faktycznie jest. I co to robi? Uuu. Wow! Fajne! To akurat mi się podoba. To jest fajne. Okej, to się przyda. Będziemy mieli jeszcze na więcej. To fajne, fajne, naprawdę fajne. To okej, mamy tu. Dalej przyglądamy. Clear. Lecimy na dół, na dół, na dół, na dół! Dobra, jest. Co to było? Tu był jakiś sword taki fajny. Wow, lightning sword. Ciekawe, napiszcie mi, który miecz jest taki najmocniejszy, który bardzo łatwo zrobić na przykład z diamentu i czegoś, co bardzo łatwo zdobyć tutaj w mojej okolicy. Nie wiem, lód, piasek albo coś. Coś, co ma największe, największe obrażenia zadaje. Okej, ja szukam tego do kauczuku, bo nie pamiętam, jak to się robi. To jest to? Wooden halba, nie, to halabarda jest. Kanon. Nie wiem, co to jest. Eee... Brąz, nie. Nie, kable jakieś, nie. Painter, nie. Nie.
Jak to się robiło? O, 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 coś takiego. Nie. Nie, laser. Laser do nawet kopania jest, nie wierzę. To może być dobre. Kuter. Okej, nie wiem totalnie, jak to się robi. Popróbujemy. Potrzebujemy deski na pewno. Okej, będziemy kombinować z ustawieniami. Eee... Ojej, kocham to, jak to się świetnie bawiło. No, może tak. Tak. Tak, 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 tak. Byłem blisko. Dobra, e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z pięciu się na pewno to robi. Nie wiem jak. Jest. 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 Tym się kauczuk wydobywa. Dobra, zrobię jeszcze jedno może. Na wszelki wypadek. Jak ja to robiłem? No what the... Jest. Dobra. Okej, mamy dwa takie. To, to, dobra. Lecimy. Uuu. Co to robi w ogóle? Czy to to zabija, czy co to robi? Zaraz sprawdzimy. Oh yeah, ja chcę sprawdzić, jak to działa, moja mała. To zmniejsza. Ale fajne. Aha, bo tamten potwór je powiększa. Hmm. A jakby zro... Można zrobić odwrotność tego, że zwiększa? Hmm. To by było ciekawe. Dobra, idziemy szukać kauczuku. Aha, jeszcze jedna sprawa. Bo zapomnę. Niech ja nie zapomnę, że... Oznaczę sobie tutaj. Domczysław różowym kolorem, świetnie. Pięknie. Dobra, tam będzie mój Domczysław. Okej. Idziemy szukać. Dobra. Aha, w tych posągach też wiem, że nie ma diamentu, są one w sfinksach. Nie wiem, gdzie jest, nie wiem, jak wygląda sfinks. Pewnie gdzieś tam dalej będzie. Jakbym to zabił? Ale to mocne. O, co to?
Congratulations. You got a new More Creeps and Weirdos achievement.
Godonat. Okej. Okej, nie wiem co to.
Na niego to nie działa. No bateryjki go, bateryjki go, bateryjki go. Gdzieś lawa jest, żebym nie wpadł. No, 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 no. No to baterię go. Chodź. No i co jest? Jest, dawaj ramę. Co to było? Coś tu wybuchło jeszcze. Aha, to pewnie on. Takie mnie w konia tu robi. Nie można mnie robić w konia. Co to ma być? Mikrofon. O, przepraszam za takie jakieś dziwne dźwięki, które wydaje mój mikrofon, kiedy jest poruszany. To było dziwne. Dobra, idziemy sobie tam. Dobra, mam zebrać śnieg. Zrobię sobie ten miecz, o którym mówiliście. Dobra, śnieg się przyda, bo śnieg jest fajny, on jest biały. Tam, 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 tam. Dużo tego śniegu nie chcę. Starczy? No pewnie, że starczy. Jakby miał nie starczyć. O, to jest... O nie, to ten mały gnojek.
I'm gonna break your face.
Mamma mia, mamma mia. O, biją mnie. O, jest wieża złego naukowca. A ja nie mam nic do jedzenia, to prawda? No pewnie, że nie mam. Kurczę. Muszę coś złapać, co da się zjeść. No nie, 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 jeszcze ten do mnie strzela. Naukowiec jest, faktycznie. Co on robi? Nie wiem, czy mogę go zabić tym, czy nie. Co to są? Nie mam pytań. Dobra, ale uciekamy stąd. O, mała dziewczynka. To chłopczyk. Mam dla, mam dla ciebie lizaka. Nie, to dziewczynka, to ja, ja, ja się lizaka nie daję. Może ty chcesz. Nie, to ja zjadłem. Kurczę, nie wiem. Sorry, jak coś spieprzyłem, ale... Ee, no, nie wiem, jak to działa. Dobra, ja chcę coś normalnego, co można jeść. Halo. Ja chcę jeść. Ja chcę jeść. Tam jest coś czarnego. Hmm. Co to jest? A, to jest błąd mapy. Dobra, to ten, yo. Yo. Yo, czemu tu nic nie ma? Yo.
Złodziej, znowu ta pałka. Nie lubię złodziei, wiecie? Oni są tacy złodziejowaci. Jeżeli mnie rozumiecie, oczywiście. E, w poszukiwaniu kauczuku byłem sobie teraz. Idź mi stąd. Dobra. Oh yeah. Czy to jest kauczuk? Nie, to nie jest kauczuk. W sumie kauczuk to jest taki czarny, bardzo czarny, taki czarny, czarny, czarny taki? Czarny? Bardzo czarny? Taki? Taki, taki? Zaraz zobaczymy. Będziemy szukać. Jak znajdziemy. Będzie super! Super! Oh yeah. Boję się tu chodzić. Bo... Uuu. Dynia! Dy, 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 dynia. Dy, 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 dynia. Cześć, dynia. Dynie, dynie są po to, żeby dynić sobie. Dynia, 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 dynia. Co to było? <laughs> To było straszne. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Literka G, H, H, literka G, H. Dobra. Yy. Aha, co do intro, zapomniałem, miałem na początku powiedzieć. W każdym odcinku, jak mówiłem w ostatnim odcinku, będzie inne intro. I nie ma, że któreś jest lepsze, któreś gorsze. Będą po prostu inne. Nie będą się powtarzać. Nie, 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 wal się, wal się, wal się, wal się. Wal się, wal się, wal się. Nie okradniesz mnie, nie okradniesz. Nie? Gdzie on jest? No nie, zaiwanił mi to. Gdzie on jest? Wal się. Gdzie on jest? Gdzie ten mały? Co on mi, za... Co on mi zawalił? Tu jest. No nie, moją broń mi zawalił. No to skurczybek. Skurczybek, no. Co on sobie myśli? Cześć, golem. Jak zabiję lizaka, to wypadnie z niego lizak? Zobaczymy. Idę zabić lizaka. Lizaki trzeba zabijać. Zabić lizaka. Na razie. Cześć, lizak. Goni mnie, no, goni mnie, złapał mnie. Złapał mnie. Cześć, lizak. Pan lizak, pan lizak, pan lizak, pan lizak.
Oh my goodness.
Nie, nie wypada z niego lizak.
Tu jest taki wie... Oła! A to głód mnie bije.
Now, where is that child?
Oh my word! Oh my goodness! Oh my word!
Oh.
Where is the child? Aha! Ja mam przyprowadzić małą, małego chłopca do tego i pewnie lizakiem mam go kierować. A, rozumiem. Chyba tak. A mimo tego, że no nie mam nic, mój dom jest bardzo daleko i... Jest daleko? No, jeszcze, jeszcze mi się zwiesiło. Idziemy na bagno, na bagno, na bagno. No gdzie ten kauczuk? Kauczuk. Jest, widzę kauczuk. Kauczuk. Ech. Kauczuk. Cześć. No i co się robi? Są jakieś plamy na tym? Sticky resin. Nie rozumiem. Jak ten kauczuk zbierać? Ktoś mi powiedział, że jakieś pomarańczowe plamy są na tych drzewach, ale ja tu nic nie widzę. No nic! A są jakieś plamki, faktycznie. Co, ja mam to zabrać tym? O! To więc tak to działa. Chcę więcej plamek. Plamki są fajne. Będę mógł hodować jakoś ten kauczuk później? Czekajcie. Nie, tak nie można. Jakby to postawić na ziemi. O. Gdzie to zebrać? Da się. Dobra, szukamy więcej kauczuku. Co ty dasz mi tutaj, żółty creeperku? Aha, to był creeper piorunów, rozumiem. <laughs> Okej. Ja to zabieramy, to zabieramy. Gdzie to jest to? Coś do szamy, bo nie mamy nic do szamy. Nie, nie mamy nic do szamy takiego oprócz jabłek. Jabłek nie chcemy brać. To bierzemy, bierzemy sobie drewno. Takie bierzemy drewno. I co? I co to robi tego go, go donat? A, już rozumiem. Dobra, to idziemy się przespać. Tak, to idziemy się przespać. A jakby połączyć Evil Egg z tym? Jakoś...
No, kos nie da się nic. Nie. Okej. Idziemy spać. Pójdziemy w drugą stronę. O, wiem. Mamy miecz, mamy tak dalej. Pójdziemy sobie... Przepraszam. Pójdziemy sobie na ten statek tam. O, pójdziemy na statek. Wiecie, który. Nie mam nic do szamy. Urosło nam tam coś? O, zwykły creeper? Czyżby? Świnki. Dobra, będziemy mieli szamę zaraz. Ale będzie szamę. Wam. Ej, ty. Zwykły creepuś, nie? Co mi tu kopie? On tutaj jest. Ej, nie, nie jedz mi terenu, mały. No dawaj, dawaj, dawaj mięsko, dawaj mięsko. Mięsko. Ja wiedziałem o tym statku, ludzie. Naprawdę, ja wiedziałem o nim. Przepalimy sobie najpierw ten. Mam nadzieję, że tu są jakieś teleporty, bo... Kurczę, ciągle zawalę tak do domku. Musiał ciągle padać, a ja nie chcę tracić expa. Wal się, mały gnoju. Gdzie on jest? Co on robi? Eee... Okej. Dobra, to jest dziwne, co on robi. Nie podrzucaj mnie. Wal się. O, Mossy Stone, <laughs> hehe, dobrze. Świnki. Jeszcze świnki chcę zaiwanić. Ło! Kurczę, nie trafiłem. Ło! No chodź tu. No, tempa świnka. Ile mamy tego? Cztery. Ty cztery tylko? Co? Czy co ja się najem? Co to ma być? Stejków potrzeba mi, a nie. Co to jest? Stejki są fajne. Stejki, stejki, stejki. Dobra. Okej. Idziemy do domu. Ja mówię, idziemy do domu. Powiedz mi ktoś, napisz albo coś, jak wyhodować kauczuk. Chciałbym się dowiedzieć, jak hodować kauczuk. Żeby mi rosło takie drzewo kauczukowe. Dobra. Dobra. Co ja miałem zrobić? Myśl, Evarez. Myśl. Myśl. Dobra, już wiem. Przypomniałem sobie. Kauczuk niepotrzebny. To dobra, co jeszcze nam się tu przyda na kolejną wyprawę tam. Tadam. No. Szybciej. One. One już mogę zjeść.
Ciemno się robi, czyżby? Halo? Halo, słońce? Nie. Nie robi. Bo po co? Okej, pójdziemy sobie tam. Tam, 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 taram, tam, tam. Ograbimy statek, zabijemy wszystkich. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Chcę mięsko tu, tu. Ślicznie. Ślicznie jestem z ciebie dumny. Dobra. Ten statek jest podejrzany. Jak ja mam się na niego dostać? Potrzebuję konia, żeby tam wlecieć. Koń. Ko- koń. Mam dirtem tam się dostać, to nie będzie ładnie wyglądać. Konik. Konik. Halo, konik. Nie ma konika. No to co, jedziemy tam. Może ten mały najpierw odbijemy. Będzie łatwiejszym celem. A z tego małego zaatakujemy duży. Zabijemy wszystkich. Tak. Tak, już to widzę. Dobra. Zamknąć mordy na dworzu. No. La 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 la. Pewnie sobie myślicie, ale on głupi, mógł zrobić sobie łódkę. Nie, nie zrobię sobie łódki. Po co? A to będzie łatwo się dostać. Oje, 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 a zabiję was, zabiję was, a! Szybciej chodźcie do mnie, chcę was zabić. Będę cię zabijał, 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 będę was zabijał. Mord, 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 ty, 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 tam, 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 mord. Ej, czemu mi ciemno się zrobiło? O, nie lubię jakieś ciemno. Takie zatrute strzały chyba. No ej. Dobra, nie zabiłem ich, bo... bo coś się stało bardzo dziwnego, czego nie rozumiem. I wiem, że potrzebuję zbroi innych takich. Zrobię sobie łódkę. Nie, nie poddam się. Nie, nie poddam się. Łódkę zbuduję se. Dobra. Kalabunga i do przodu. Pewnie zginę, ale... Pięknie. Z poślizgiem. Dobra.
Pięknie. Ten mniejszy statek chyba będzie gorszy do tego, od tego wielkiego, bo... Dobra, chcemy obrabować zamek. Statek! No chodźcie, chodźcie. Takie cwaniaki, takie cwaniaki. E? Takie cwaniaki. Bo masz łuk. Cwaniakujesz. O, zabijcie się nawzajem, zabijcie się nawzajem. Macie rację, macie rację. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. No, no, no. To wy się tu pozabijajcie, a ja idę na statek. Cześć. Tu nic nie ma. O, są skrzynki. Złoto. O, jedzonko. W piecyku coś jest? Nie ma. Okej. What the fuck? Ała, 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 ała. Ulecz się, ulecz się. Masz dwie puszki coli. Może mogę go tym zabić. Gdzie on jest? Dobra. Nie mam pochodni, nie? No, no oczywiście, że nie mam, bo po co? Idę sobie zrobić pochodnie. Aha, dobra. Nie mam crafting table. Już mam crafting table. Co wy na to, żebym zamieszkał na statku? Zamieszkam sobie na tym statku. Jest ślicznie. Nikt się nie skojarzy, że tam jest przecież crafting table. Dobra. Nie. Okej. Oświetlimy to sobie. Ale moimi pochodniami takimi, wiecie. Dobra. Okej. Mamy oświetlone, mamy przejęte, czyżby? Dobra. Jeszcze tutaj damy takie, wiecie. Diody. <laughs> Dobra. Trzeba się wzbić na górę. No najpierw zrobimy sobie półpłytki. I zrobimy to, i to, i to, tak. Zrobiłem to. Nie wierzyliście mi, że to zrobię, ale zrobiłem.
Nie tak, tak. Ślicznie. O, jest idealnie. Dobra. Jeszcze sobie tu oświetlimy. Pyk, pyk. Przejęliśmy statek. Muochłochłochło. Dobra, mamy łódkę tam. Okej. Schowamy sobie niektóre rzeczy. Bo dobra, nie chowam nic. Dobra, robi się ciemno. No za fajnie. Trzeba jakoś się tam dostać. No to tak, potężne mury. Tutaj jest y, gold, iron block, tu jest gold. O nie, o nie, czy tam jest kapitan? Tak, tam jest kapitan! Dobra, kończymy odcinek. Okej, misiaczki, widzimy się w kolejnym odcinku. Tak, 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 tak. Na razie. Pa, pa. Pa, pa.